Poznaj zasady prawidłowej segregacji śmieci w centrach handlowych Nepiro Castle. Zapraszamy na cykl akcji pod hasłem Śmiecioodpowiedzialni. piątego października Nepiro Castle rozpoczyna cykl działań oraz pokazów edukacyjnych zorganizowanych we współpracy z lokalnymi zakładami i firmami odpowiedzialnymi za gospodarowanie odpadami. W październiku i listopadzie klienci czternastu centrów handlowych wezmą udział w działaniach promujących właściwą segregację. Poprzez angażujące strefy edukacyjne oraz wystawy uczestnicy będą mogli poznać zasady segregacji, w tym szczególnie odpadów problematycznych. Wydarzeniom towarzyszy zbiórka małych elektrośmieci. Za oddanie przedmiotu pierwsze sto osób otrzyma sadzonkę wrzosu oraz ekobombę ogrodnika do stworzenia własnej łąki kwietnej. Bądźmy śmiecioodpowiedzialni. Segregacja ma sens. To jeden z kluczowych elementów gospodarki o obiegu zamkniętym. Właściwa segregacja to większy procent odzysku materiału do ponownego przetworzenia, czyli wtórnego surowca. Akcje są realizowane w ramach strategii zrównoważonego rozwoju Nepiro Castle oraz kampanii Nie bądź plastik, mającej na celu zwrócenie uwagi na odpowiedzialne gospodarowanie odpadami, gdziekolwiek jesteśmy, w tym właściwą segregację i ponowne wykorzystanie surowców, ograniczanie korzystania z plastiku w codziennym życiu poprzez wybór innych tworzyw, biodegradowalnych, pochodzących z recyklingu i nadających się do przetworzenia, lub rezygnację ze zbędnych opakowań, a także inspirowanie do zmiany nawyków na bardziej ekologiczne poprzez pokazywanie korzyści z usług przyjaznych środowisku oraz stosowania produktów wielorazowych, naturalnych, certyfikowanych. Bądźmy śmiecioodpowiedzialni! Szczegóły i relacje z wydarzeń znajdą się na stronach internetowych i mediach społecznościowych centrów, a także na w w w kropka śmiecioodpowiedzialni kropka p l.